Halo, cześć, witajcie, znowu Ryfek. Witam was w kolejnych plecakach. Widzowie, dzisiaj challenge. Dzisiaj challenge, którego nikt się nie spodziewał. Otóż będziemy grali bez świni. <laughs> Nie wiem, czy mi się uda. No nie, jest w pierwszym sklepie na przecenie się trafia ta świnia. Przecież to są darmowe pieniądze, no. Kapitalista w moim sercu nie potrafi obok tego przejść obojętnie, ale muszę dzisiaj, no ale gówno. Dobra, no to start 2 Wooden Swordy i Whetstone'ik mi się wydaje i tyle, dobry start. Tu nie roluję, bo nie ma po co. O, że tej świni nie wezmę, no. Na co ja tu dzisiaj pójdę? Nie mam zielonego pojęcia, jak nie będę szedł na Lucky Piggy. Nie wiem, nie wiem. Zobaczę, co się trafi. Lecimy, pierwsza runda. Jak nie trafię na piromantę, to może być nawet ok. Tarcza tutaj będzie sporym problemem, ale tarcza byłaby większym problemem, gdyby była włożona w trumnie rzeczywiście. O Jezu, aż tak dużo to staminy zużywa? No to nieważne, to przegrywamy to w ogóle z kretesem. Ja się przez dwa regena nie mogę przebić tym gównem, Boże, jaki beznadziejny jest ten start. Co ty gadasz, co ty gadasz? Banana! O, dziękuję za banana, super. Lump of Coal, robimy torcze. Kurde, na tej postaci torch to się wydaje być bezsensowny, no chyba że Magic Torch. A pod Magic Torcha mógłbym zagrać i do tego świnie nie są potrzebne akurat. Tak więc ciekawie, Short Bow nam się łączył. No czy tej trzeciej wersji nie mam, ze szczęściem. Pestilence Flask, szansa na dostanie spajków, a tutaj coś ze szczęściem to robi, ale co? Nie mam zielonego pojęcia, czy te łuki będą przy sobie tutaj? Bo to jest broń tylko i wyłącznie na Rangera. Fortuna's Hope, szansa na dostanie szczęścia, 60% przy trafieniu. Ale po jakiego mi grzyba to szczęście? Troszkę nie wiem. Troszkę nie wiem. Ty, Creedwood Staff z Magic Torchem to byłby przekoks fest. Spróbujmy to zagrać. Ja kupuję proste, dobre rzeczy. Ja wiem, że to drogie jest i tak... Ale nie mam świni, ja muszę kupować rzeczy takie, żebym wygrał. Dobra, z kim ja gram w ogóle? Co to są za ludzie? Bez kitu jak przegrasz, bo to jest tak, jakbym tutaj szedł z 5 życiami, to bym dostał innych ludzi, którzy mieli 5 żyć, nie? A teraz mi dobrało typa, który też przegrał w pierwszej rundzie. <laughs> O i kurde, widać czemu. Widać. Dobra, Stamina Sack nie za bardzo.
Gloves of Haste. No to już lepiej, ale zrobić Wooden Bucklera byłoby jeszcze lepiej. Na dodatek, na przecenie Healing Herb, to już w ogóle super. No nie najgorsza pierwsza runda. Kolejny banan? Raczej nie, na przecenie może bym wziął, tak to raczej nie. Fajnie tu bijemy. Przy misie zwiększam obrażenia brumem. A przeciwnicy tutaj raczej misować nie będą. 100% szans na trafienie i 95. Ale kto wie, może się trafi, może się zdarzy. Gingerbread Jerry, co 3 sekundy. Zużyj jakieś buffy. Ty no, on jest super teraz z tym Wolpertingerem. Boże, ale mi w ogóle włosy przyklapnęły jakoś. Powiem wam, zrobiłem wieczorną drzemkę. Jest godzina 23:20. Ja się tak z godzinę temu klapnąłem tylko na łóżku i po prostu odpłynąłem, nie? I teraz się obudziłem, mówię, co jest? Trzeba nagrywać odcinki. Jezu, te świnia jak mi... O Jezu, jak mnie nosi, jak ja widzę te świnie, no. Dobra, on na starcie tylko na 40 max AP jest, no i git. On się odpala szybciej za każde jedzenie, no to dajmy go tu. Znaczy, on to akurat gówno, ale przyspieszy banana. Więc tyle dobrego. Dobra, ja z tego muszę zrobić Magic Staffa, z tego muszę zrobić potkę, czyli muszę dorwać blueberry i potkę zwykłą czerwoną, którą już widziałem raz, a i nie kupiłem, bo zapomniałem, jak się teraz robi tę potkę. No. Mewtwo. Dzień dobry, panie Mewtwo. Ty no, 4 regena to ja tutaj powinienem cisnąć. Jeden blindzik na eleganckości, 95 max AP. To nakłada tego blinda, 35% szans. Zaskakująco dobrze idzie. Dobra, to jest na Pokemany, to jest na sloty na teraz. Rolujemy. Okej, okej. Magic Staff, z którego nie będę miał żadnego użytku na razie. A nie, bez blueberry. Bez kitu. Okej. Kolejna runda, lecimy.
Okej.
Okej. W ogóle kazaliście mi sprawdzić wszystkie nowe stroje i tak jak ja już sprawdziłem, ale też mi jeszcze w komentarzu ktoś napisał: Ryfek, jest tylko jeden nowy strój od Reaperki. Ej, czemu ja mam te kudły takie długie? Boże, nie no. A nie mogę iść do fryzjera cały czas, bo mi się nie chce wychodzić, bo jak patrzę, jak jest za oknem ostatnie 3 dni, jak wieje i pada, a dostałem nowy antybiotyk, to mówię, a kiedy indziej, kto na to patrzy? Przy tym wąsie to i tak <laughs> nic to nie zmieni. Dobra, karotka.
Użyj szczęścia. No nie, karotka to nie, chyba że na... Ja nigdy w życiu nie zrobiłem tego empowerowego Guberta. Trzy losowe debuffy i dostań 2 empowera na ileś tam sekund. Ciekawe. Nie powiem. No ale ja bym musiał mieć dwie marchewy do niego, nie? Z jedną to on gówno zrobi. Dobra, nie będę tego kupował, to za drogie po prostu, nie ten build. Bekazior jest spoko, ale no nie. Czego ja tutaj szukam? Potki. No za trójkę to jest dobre. Przyspieszmy Magic Staffa. Dużo wolnych slotów. No nic tu nie ma do roboty. <clears throat> Przepraszam. Jerego nie mam co przyspieszać, ale mogę przyspieszyć sobie tutaj na eleganckości banana. Na leczenie, na staminę. No kolejna runda tutaj, no. Nic tu nie ma. Ale dziwnie mi grać bez świń w ogóle, Boże. Jakoś tak nienaturalnie się czuję, nieludzko, no. Jakbym nosił koszulkę z ludzkiej skóry. Obrzydliwie. Ale tej truty żeś typie nałożył, zaskakująco dużo. <laughs> I tak wygrałem, lol. Jakim prawem? Nie powinienem tego wygrać. Crafted Crystal? No nie jest zły ogólnie, ale no to nie ten build. Potkę muszę czym prędzej grać. Dobra, to już slotów mam wystarczająco. Kurde, za czwórkę to kupię i sprzedam w kolejnej rundzie najwyżej. A was na chwilę przepraszam, mam katar, ZW. Dobra, jestem. Kolejna runda. No, Customer Card na przecenie to go sprzedamy. Leather Armor na przecenie to go możemy sprzedać, a na pewno się przydadzą na tę rundę tutaj. Jak jakiś będzie przeciwnik, który właśnie bije, nie ma jak zdejmować ze mnie spajków, więc jest całkiem spoko. No i ten jego build taki nie za dobry. Nie dość, że fatalnie ułożony, to po prostu jest bardzo słaby. No po prostu. Ja czym prędzej chciałbym tę potkę dorwać. Many, zrobić Magic Torcha. Jakiś Magic Orb, czy tam Mana Orb i jest nawet spoko. Subklasa już tutaj. No i wydaje mi się, że tutaj typową Lifebinder. Jedynie Beastmaster też mnie interesuje. Dwa losowe buffy i jedzenie się aktywuje szybciej. Do 100% nawet. No i te dwa losowe buffy. Ty, no bez kitu to na tego Gingerbread Jerry'ego. No dobra, będę miał Gingerbread Jerry'ego, ale nie będę miał many, nie? Więc mimo wszystko pójdę na to, bo to się wydaje dosyć śmieszne, a na to mało grałem.
No i elegancio. Przyspieszenie na Magic Staffa i Gingerbread Jerry'ego, wydaje mi się. Byłoby dobre, ale ja bardzo potrzebuję tej many, no. Bardzo potrzebuję tej many. Acorn Collar też nie jest zły. On mi, kurde, ty, ja chciałem zrobić Critwood Staffa. No dokładnie. To jest część tego buildu. Critwood Staff. Roluję dalej. Funny Pack. Też dobry. Potkę. Czym prędzej potkę albo mana orba, no bo ja nie wyrobię na jednym blueberry, albo blueberry nawet. Dobra, roluję dalej. Roluję dalej. Aj, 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 no. Daj tam co innego tu. Ech. Dobra, kolejna runda. No jakoś inaczej muszę ten plecak w ogóle ułożyć, bo jak na niego patrzę, to aż to już nie chce mi się nawet żygać. To moim żygom chce się żygać. <laughs> Jak widzą ten plecak. Jerry co w ogóle daje za odpalenie? Bo ja nawet nie sprawdziłem. Zużyj to i dostań Empowera i 3 Regena i 20 max HP. Okej. Regen tutaj akurat nieprzydatny, szczególnie na tym buildzie, bo ziomek ma Ripsaw Blade'a, więc sobie go zdejmuję, ale nie jest źle. No tutaj taki dosyć specyficzny build przeciwnika, więc trudno mi to ocenić. Okej, jest Wolpertinger, to jest to, co potrzebowałem. Wyrzućmy tego Leather Armora rzeczywiście. Kupmy go. Rabi Egg za piątkę? Ty, on by mi dał nawet tutaj przyspieszenie. On by działał na Empowerze. Wydaje się być całkiem spoko. Torcha nie chcę podpalać oczywiście, to ma być Magic Torch. No i ustawię to od nowa, bo nie mogę na to patrzeć, mówię. ZW. Szczerze to ja myślałem, że Wolpertinger się odpala przy jedzeniu szybciej, a gówno prawda, więc tu tak naprawdę nic nie musiałem ustalać. Obok siebie są pety i tyle, one się odpalają nawzajem szybciej. Nie robię oczywiście Burning Torcha, no bo to nie ma sensu na tym buildzie. Nadal nie mamy generacji many za bardzo, nadal nie mamy tutaj jak bić. A tu już jest ziomek z patelnią na serze, ale nie jest to Excalibur, więc może nie będzie aż tak źle. No i mi się... Ja mam 1 do 14 regena!
To ja chcę mieć na panu Jerrym z odlotowych agentek to serduszko takie, co zużywa regen i mi daje buffy. Ty, bez kitu. Dobra, rolujemy. Co ty dajesz? Szansa na trutę. W dupie cię mam. O, to! To jo lubia. Jo lubia to. Dawaj. O kurde, potka. Regen na starcie zaskakująco spoko jest, ale ja już bym chciał szybciej potkę zrobić i Magic Torcha, a potem nie miałbym żadnej many. Dobra, zablokuję to, bo serio, ja tak jak użyję Blueberry nie mam żadnej many, więc już na razie niech zostanie to Blueberry, niech mi generuje manę raz na jakiś czas, ten Critwood Staff się chociaż odpali. No ale rzeczywiście brakuje tego Magic Orba jakiegoś, nie? Mana Orba, kolejny Blueberry, który z tych itemów? Dobra, ziomo na dwa smoki, dzień dobry Simon. Odpaliło się serce. Regen zwiększony. 10 regena. 11, 14, 7 empowera. 18 regena, 22. No, bałem się, że tutaj się nie wykręcę, że się tak nie rozpędzę. A o dziwo, dałem radę. Dobra, kupujemy to. Lucky Clovera, o dziwo nie, bo i tak mam 100% nakryte na Critwood Stawie. No roluję, no manę, manę, manę. Super, jest Blueberry. Stiluj losowy buff. Wszystkie pety mają szansę na aktywowanie się dwukrotnie. Akurat na buffy to ja gram, więc stylowanie buffów wydaje się być niezłe, ale nie mam miejsca na to, nie teraz. Hard container kolejny, no wydaje się być też niezły. Bez kitu. Dobra, wyrzućmy to. Dam radę to kupić w tej turze? Nie dam. No dobra. Ciężko tu to będzie zmieścić, ciężko. Żeby to się jeszcze odpalało przyspieszone. To żeby miało szansę na kryta. Ech. Dobra. Jest gituwa. To sprzedaję. Kupię w kolejnej turze hard container. Tutaj ciernie mi to będzie generowało, więc tak chyba średnio. Jest dobrze. Mana orbik się robi. Teraz tylko generacji many dowalić. Zrobimy Magic Torcha i tu jest naprawdę ciekawy build. Mega ciekawy nawet bym powiedział. No mówię, ta generacja many boli najbardziej. Ale teraz akurat tej many Jak nigdy mi się trochę generuje. Ja mam więcej regena niż on mi truty nakłada. Ja mam 430 max HP, what the fuck? Survival mode, oczywiście, że tak, który mnie nawet nie wyleczył, ja mam max HP. 23 golda, grubo. Sloty, super. Mana, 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 mana. Mana, mana. Mana, mana. O, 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 o. Dawaj, mana, mana, proszę cię. No, błagam. Na kolanach. Klęczę. Wyimaginowanie. Dobra, hard container, tego nie mam jak przyspieszyć. Tu się robi Magic Torch. Super. Super duper. Kolejna runda, lecimy. Ale tego regena ja będę generował, jakieś chore ilości w ogóle. Aj, ziomek ma build bardzo się skalujący obrażeniowo, więc mogę go nie pokonać raczej. Wątpię, żebym ja się skalował szybciej od niego, nie? Nieważne. 10 powera na 100% krycie, ty no robi to robotę. What the fuck? Sloty. No już na bogato, jak mamy lecieć, to lecimy. No dobra. Magic Torch jest. Critwood Staff się teraz nie będzie odpalał, co prawda. No ale z drugiej strony dwóm broniom i tak zwiększam obrażenia. No nie wiem, co tu wyjdzie lepsze. Raczej lepszy byłby Critwood Staff odpalający się, ale no 3 hard container ja muszę, no po prostu, no nie? No przecież to jest takie głupie, że aż dobre będzie. Chyba. <laughs> Zobaczymy. No ale się wydaje być zabawne. To na pewno. Dobra, ale tego Empowera ja dowalam. No Empower to kosi, powiem wam. Empowera jest grubo. No i nadal jakaś tam szansa na kryta jest przecież. Z plecaka 60 obrażeń mi zadałem. Ty no, ale jazda. Ale jazda. Dobra, super jest. Układamy to. Widzę się z wami za chwilę, ZW. Dobra, jestem. Nadal wydaje mi się, że mam trochę za mało generacji many, ale już to na pewno lepiej wygląda. No i te hard containery, jak ja to wszystko przyspieszę bekazem, to przecież będzie świat i ludzie. Kolejna runda! Tak jest! Okej, stanik, double aksik. Mocny build, zobaczymy, czy na tyle mocny.
Dwa serducha się dopiero odpaliły. Aj, problem z serduchami jest taki, że jak one się trzy odpala... Oj, aha, już umarł. One zbierają łącznie 21 regena. Zabierają 21 regena. To dużo. Więc ten regen na starcie naprawdę się przydaje. Kolejny Wolpertinger. Wolpertinger. Nigdy nie wiem, jak go wymawiać. Normalnie mam inny pomysł na ten build. Widzę się z wami za chwilę. Za dwóch. Dobra, śmieszne ułożonko. Wolpertingera jak kupię, to jest problem taki, że ja dużo z nim nie zrobię. Może go dam sobie na razie spokój. Kupiłbym dodatkową manę po prostu i dodatkowe regeny na starcie, powiem wam. Ten regen na starcie zaskakująco dużo robi. Dobra, Potion Belta blokuję, żeby tutaj były sloty i lecimy kolejna runda. Przyspieszenie teraz na to <laughs> wszystko, ale ziomek jak będzie mnie widział, to będzie miał takie what the fuck, co to jest za build z dupy? No ale mam problem z burstami, ja mam właśnie dobrą grę z przeciwnikami, którzy długo się rozkręcają, bo ja się rozkręcam raczej lepiej od innych buildów. Ten build nie dość, że się rozkręcał, to jeszcze mocno bił na starcie, więc tutaj się totalnie nie dziwię. No Burning Blade, to już mega mocny build. O Jezus. Ty, że ja go prawie zbiłem na takim gównie, które zrobiłem z dupy, to ja jestem w szoku. Tak. Dobra, kolejne sloty. Mana Potion, no bez sensu. No nie, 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 nie. Regen na starcie, super. No, no, ho, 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 ho. Jeszcze jak? Oj, teraz więcej many się będzie odpalało. Eleganciu. Wolpertinger drugi, super. No jest nieźle. O! Nie zobaczyłem tego. To już chyba przesada jest, bo ja muszę mieć naprawdę tego regena na starcie tak absurdalnie dużo, żeby to działało. No, że bursty mnie zjedzą po prostu. Jest przesada z tymi serduszkami, ale ja jestem głupi, więc kupię.
Okej.
O nie, ziomek na stylowanie. O, ty masz w ogóle tych szczurów, ty. Ty psie. Przepraszam, tak nie wiem, kim jesteś. Ale ile w ogóle Jerry?
No.
O nie, no nie, no, za długo to się rozkręca, no. Tylko 10 regena. Kurde, i to w długą walkę. 12 sekund, 10 regena. No jest problem z tym regenem, za długo to się rozkręca rzeczywiście.
Lecimy. Co ja tu trafiam na buildy w ogóle? What the fuck? 108 mi walnął. Nie no dobra, to ja tu jednak zacząłem takie buildy trafiać, że to jest w ogóle głowa mała, nie? Absurdalne. Ostatnia runda. Ależ w ogóle tak szybko dzisiaj bez tych świń. 23 minuty odcinek, ja już do końca jestem, dotrwałem? What the fuck?
Okej.
Poison bomb? No taki nie bomb. Tylko po prostu poison. No nie, no to 4-4 to już jest absurdalnie dużo. Ale o dziwo wygrałem to. Takie dwa mi się wydaje, że to był sweet spot. Na dwóch to by działało najlepiej. No 4 to absurd, po prostu absurd. Zwiększone mam w tym momencie leczenie o 60%. No ale co mi po tym, jak ja, gdybym nie miał tych dwóch serduszek, to miałbym o 100% <laughs> więcej regena. No to... Mówię, nie opłaca się po prostu. Jakby ten regen tu był zwiększony o bardziej niż te 15%, to może. No dla beki zrobiony build, wiadomo. Na dwóch możliwe, że nawet bym wygrał te, na przykład na tego Piromantę. Ten Villain Sword to już trochę był z dupy. No ale fajnie. Kolejny goldzik wbity tutaj. I zaskakująco szybko, ja jestem w szoku. Naprawdę, dzisiejszy odcinek rekord świata. 24 minuty tylko. What the fuck? Dobra. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Jak ten odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować. No i tyle. Trzymajcie się i cześć. Pa, pa!